Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób urodzonych w znaku wagi na listopad 2022. Pierwszy tydzień, transformacja, diabeł, <laughs> siódemka mieczy. No pierwszy tydzień wygląda na trudny, ale zobaczymy, co tam dalej. Dziesiątka buław, ciężkość jest, ale taka bardziej w sensie fizycznym. To może dotyczyć tu emocji, natomiast tu ciężkość w sensie dźwigania jakiegoś ciężaru. No dobrze, zobacz, bo tu już dalej jest bardzo ładnie. Tu już dalej jest bardzo ładnie. Potem dziewiątka mieczy się pojawia. Ale jest dziesiątka kielichów, jest królowa buław i dziewiątka buław i piątka buław. Król buław. O! No to cóż, jeszcze końcówka. Paź kielichów, paź kielichów. Czyli bardzo ładnie, przewaga pozytywnych jest, chciałam zauważyć. A to, że jest diabeł, to nie znaczy, że coś negatywnego, tylko po prostu no, każdy ma jakieś emocje, każdy ma jakieś problemy takie wewnętrzne, które najczęściej wynikają z lęku. I teraz chodzi o to, żeby to przetransformować, bo tu macie jednocześnie kartę transformacji i kartę właśnie tych lęków, tych słabości. Karta transformacji mówi o możliwości zmiany na przykład działania, ale też zmiany wewnętrznej, czyli z jednej strony zmiana wewnętrzna, ale ta zmiana wewnętrzna pociąga ze sobą również zmiany na zewnątrz. Czyli jak to może się przejawić? No zakończenie jakiegoś starego rozdziału, czy jakiejś sytuacji, a narodziny nowego rozdziału. Coś, gdzie się coś kończy, tam zaraz się też coś nowego zaczyna. Tu macie asa, czyli jest karta nowego początku w kolejnym tygodniu. Natomiast tu coś kończycie, coś kończycie, ale też coś zmieniacie w sobie. Jedno i drugie jest ważne, bo macie co przetransformować. No macie, no każdy ma coś do przetransformowania. To mogą być jakieś właśnie kiepskie emocje, kiepskie myśli. No to tak, dziewiątka mieczy jest też. Kiepskie myśli, takie czarne, czarnowictwo. Także uzależnienia mogą to być dla niektórych. Ja nie mówię, że wszyscy są tam uzależnieni, ale mogą to być uzależnienia, jakieś takie przekonania szkodliwe, no bo to już od razu połączę z tym. Zahamowania mogą być, lęki jakieś takie na wyrost, niepotrzebne. Ale jeżeli się z nich wyzwolicie, to uwolnią się w was pokłady pozytywnej energii i pasja do życia. I to już tutaj widać, że uwolnią się te pozytywne energie w drugim tygodniu. Natomiast tu no po prostu jest to lekcja, jest to czas przepracowywania tych lęków w sobie. No trzeba je dostrzec, trzeba je zaakceptować, no i przyjrzeć się im tak dokładniej trochę, bo wtedy się okaże, że źródło tych lęków no już przestaje działać jakoś tak automatycznie, przez to, że te lęki poznajecie z bliska i akceptujecie. No też sytuację trzeba rozumieć, bo tu może się pojawić jakaś sytuacja, ale źródłem lęków jest sytuacja jakaś z przeszłości. Najczęściej jest tak, że w przeszłości należy szukać źródła tego lęku i tamtą sytuację zaakceptować, jakoś uzdrowić, czy to poprzez wybaczenie, czy właśnie poprzez akceptację, poprzez zrozumienie przede wszystkim. O, poprzez zrozumienie. No tu mogą być nałogi oczywiście też, no. Cóż jeszcze, no żeby wyjść naprzeciw ciemniejszej strony swojej natury, poznać ją, bo dopóki nie poznamy, no to nie wiemy, nad czym mamy w sobie pracować, więc to jest ta sytuacja po to, żebyście wiedzieli, nad czym tu macie sobie popracować. No i żeby się też przyjrzeć, z czego wynikają wasze intencje, czy z ego, czy z serca. No tu jest pokazana też taka energia trudniejsza, bo to może być kontakt z jakąś osobą nieuczciwą, a może być też taka sytuacja, że będziecie potrzebować więcej dyplomacji i sprytu, żeby z jakiejś trudnej sytuacji wyjść po prostu. Bo to jest, sytuacja może być konfliktowa jakaś na przykład. Także tu trzeba będzie uruchomić sprytne myślenie i takie bardziej dyplomatyczne myślenie, żeby po prostu wyjść obronną ręką z tej sytuacji. No obojętnie co to będzie za sytuacja, bo ktoś tu może kierować się w kontakcie z wami no nieuczciwością, na przykład kłamstwem albo podstępem. No ale wy niekoniecznie macie ochotę walczyć z nim, po prostu jakoś trzeba się z tej sytuacji wycofać i to myślenie takie dyplomatyczne bardzo wam tu pomoże. No też przeciążenie jest fizyczne, tak jak mówiłam wcześniej, czyli za dużo ciężarów bierzecie na swoje barki. Dobrze by było ten ciężar rozłożyć na raty. Albo podzielić na więcej osób ewentualnie, albo z części tego ciężaru w ogóle zrezygnować, też tak by było dobrze, o ile by się dało. Tutaj jest konieczność poznania własnych ograniczeń, czyli no to, że wy na siebie to wszystko bierzecie, to nie znaczy, że macie to wszystko nieść. Po prostu no zobaczycie, że to jest za ciężko, to możecie część tego ciężaru zostawić. Przynajmniej nie brać wszystkiego naraz, by ten ciężar was nie przytłoczył. Także zachować umiar w pragnieniach, no bo to, że bierzecie dużo na siebie, to wynika też z pragnień. Także umiar w pragnieniach też tu jest potrzebny. No, są te ograniczenia, tak? No przede wszystkim ograniczenia też są pewne w tych siłach fizycznych, bo tu są jednak pokazane siły fizyczne, że jednak one mają jakieś ograniczenia. No nie możemy tak dużo na siebie brać. Także to by było to.
Jeśli chcesz latać, porzuć wszystko, co cię obciąża. Ty chcesz latać, bo tu są już lżejsze energie. Porzuć to, co cię obciąża. To takie przesłanie by było. No może jeszcze jakieś przesłanie potem wynajdę, ale na razie takie przesłanie, żeby porzucić to, co ciebie obciąża nadmiernie, no bo wiadomo, że jakieś obowiązki każdy ma, jest to konieczne, ale tu są obowiązki nadmierne, czy ciężar jest nadmierny. Czyli jak porzucicie to, co was nadmiernie obciąża, wy tu wchodzicie w lekkie energie, tu jest dużo radości, może być początek nowego związku lub początek jakiejkolwiek znajomości. Jest to również karta narodzin dziecka dla tych, co się spodziewają. Jest to szansa jakaś na szczęście. No szansa na szczęście, a szczęście przychodzi. Jeżeli jak już zwalczycie te czarne myśli, to szczęście nadchodzi. To może być jakiś prezent od losu. Czyli tak jak mówiłam, no albo narodziny dziecka, albo nawet zaręczyny też mogą być dla niektórych tam, no bo zależy w jakiej ktoś jest sytuacji, bo każdy jest w innej. Ale ta karta mówi też o wenie twórczej, że tu może przyjść owocny, twórczy czas, czyli jakieś pomysły mogą być fajne, jakaś pasja, jakaś kreatywność, narodziny nowych projektów, narodziny nowego związku także. No tu aż dwie takie karty by świadczyły o tym, że no jeszcze karty kontaktów, owszem, i szczęście jest, i jest szczęście. Cóż jeszcze? Ósemka buław, no tak jak mówiłam, o kontaktach mówię, ale cóż to mogą być za kontakty? No kontakty mogą być osobiście lub przez internet, lub przez telefon, ale jest to również karta napływu informacji. Czyli tutaj no, dużo informacji, jeżeli potrzebujecie, to faktycznie jesteście w stanie je zdobyć. Może to być praca przez internet, bo to jest karta działania w ogóle. Może być praca przez internet. Generalnie jest to karta sprzyjających okoliczności zewnętrznych. Czyli jak już podniesiecie sobie wibracje, automatycznie okoliczności zewnętrzne też się poprawiają. Ta sytuacja zewnętrzna wygląda dobrze i pogodnie i tu, i tu. Natomiast tu wracają czarne myśli związane z tymi emocjami tutaj, które nie do końca są jednak przepracowane. No wiadomo, że w jednym dniu czy w jednym tygodniu nie da się przepracować wszystkich emocji i zmienić wszystkich programów umysłu, tych szkodliwych, bo tu owszem jest możliwość transformacji, ale to się nie uda od razu wszystkiego zmienić, więc nadal jakieś szkodliwe programy umysłu tutaj są i takie czarnowictwo nadal.
Ale no, jeżeli to przezwyciężycie, to po prostu zwiększycie sobie wibrację przede wszystkim. Zaakceptujecie to, co po prostu nie możecie w danym czasie zmienić, bo to też jest ważne. Dopóki możecie zmieniać, to dobrze jest zmienić. Transformacja o tym mówi. Natomiast to, czego nie możecie zmienić, z reguły to jest coś, co odbieramy jako zewnętrzne, no to po prostu na dany moment zaakceptować, to wtedy wzrastają te wibracje, wtedy macie już wszystkie kolory tęczy, czyli macie już pełną harmonię, pełną harmonię. Równowaga i harmonia prowadzi do szczęścia. Jest to również karta zgody. Gdyby wcześniej była jakaś niezgoda, bo tu jest możliwość jakiejś niezgody w pierwszym tygodniu. No i tu te zmartwienia też o niczym dobrym nie świadczą, że tu jakoś nie odbieracie rzeczywistości pozytywnie. Natomiast tu się wszystko zmienia o 180 stopni na szczęście. Czyli macie tą takie pełne zaspokojenie w sensie uczuciowym przede wszystkim. Tu ja nie mówię o materii, w sensie materialnym też możecie być zaspokojeni, bo tam jednak macie tego króla buław. Król buław to jest osoba przedsiębiorcza, osoba, której nie brakuje właściwie nic do szczęścia. I królową buław też macie. No to nie są osoby jakieś biedne, głodujące, cierpiące na jakieś niedobory, na jakieś niedostatki. Natomiast tu przede wszystkim chodzi o uczucia, czyli w sensie uczuciowym czujecie się tu szczęśliwi, potraficie wytworzyć sobie taki wysoki stan wibracji i akceptacji rzeczywistości, że tu jest dużo radości, dużo pogody ducha i właśnie poczucie spełnienia i zadowolenia. No zresztą królowa buław też jest zadowolona, król buław też. Królowa buław to jest taka też karta powiązana ze słońcem, z radością, z optymizmem, podobnie jak król buław. Pogoda ducha, pewność siebie też jest bardzo duża. Tu też król buław. Pewność siebie, umiejętność realizacji swoich marzeń, swoich życzeń, umiejętność spełnienia sobie tego, czego się chce, bo wy tu przede wszystkim wiecie, czego chcecie i potraficie to realizować. Nawet dosyć szybko. No, jest ten król buław, który wzmacnia jeszcze tą energię królowej buław. Także dużo, dużo takiej poczucia też atrakcyjności. O, bo o pewności siebie już mówiłam, ale dużo też poczucia atrakcyjności, czyli ta atrakcyjność to jest coś, co przyciąga klientów lub osoby płci przeciwnej. Jest też możliwość tutaj nowego związku, mówię po raz drugi, natomiast po drodze macie dziewiątkę buław. Dziewiątka buław mówi o pewnym przeciążeniu, czyli nie ma już tutaj takiego ciężaru, jaki był w drugim tygodniu, natomiast pewien ciężar jednak jest, jest dużo pracy czy dużo obowiązków, no jest pewne zmęczenie. Dobrze by było odpocząć, ale ta karta mówi też o tym, żeby być przygotowanym na pewne nieprzewidziane wydarzenia. Nieprzewidziane. No tutaj jest też taki problem związany z konfliktem.
No tutaj niestety te wibracje Wam spadają, ale nie na długo, bo jest potem król buław. Natomiast no, z tym konfliktem no dobrze by było nad emocjami zapanować, może to być właśnie lekcja akceptacji, czy takiej cierpliwości też. Tak, to aż dwie takie lekcje w sumie. Lekcje cierpliwości i akceptacji. Te lekcje są potrzebne, więc nie ma sensu tutaj się nimi przejmować jakoś tam, tylko po prostu wyciągnąć wnioski. Wyciągnąć te nauki, które te lekcje dają. Natomiast król buław już mówi o powrocie tej pewności siebie, takim dobrym prosperowaniu, dobrym zarządzaniu swoim życiem, podejmowaniu dobrych decyzji i optymizmu dużo jest, radości, nawet poczucie humoru, ja może pokażę jednak, nawet poczucie humoru i takiego zadowolenia z życia. Dużo namiętności też jest, dużo wigoru, chęci do życia. No i jest paź kielichów. To może być, tak jak wcześniej mówiłam, zarówno narodziny dziecka, jak i narodziny nowego związku lub narodziny nowych pomysłów. Tak troszeczkę podobnie. No ale tu już coś się dzieje. To nie jest tak, że to tylko potencjał. Tu już coś takiego się dzieje, że jest powód do radości. No też wzrost wibracji też to powoduje. To działa i z zewnątrz, i z wewnątrz, tak bym powiedziała. Że jeżeli wy macie zwiększenie wibracji, to następuje radość, czy jakieś radosne wydarzenie. To może być dobra wiadomość na przykład. Zresztą tutaj też, w drugim tygodniu też to było coś podobnego. Czyli może być dobra wiadomość, może być jakieś szczęśliwe wydarzenie, przede wszystkim nowy początek czegoś, nowy początek. Może to być dobrze zapowiadający się związek, ale nowy. Tu mówimy o nowym akurat. Lub cokolwiek nowego, co wiąże się z pozytywnymi emocjami, bo tu jest otwarcie serca, czyli otwieracie się na możliwość szczęścia po raz kolejny, bo tu już szczęście było. Po raz kolejny, ale tu jest nowa sytuacja. To tym się różni od tego, że tu jest zupełnie nowa sytuacja i tu znowu się otwieracie na coś pozytywnego, na radość, na szczęście, na miłość być może, albo jakieś nowe hobby, albo skupianie się na dzieciach, bo jest to również karta dzieci, ale w takim sensie pozytywnym tu jest. Czyli to dziecko może dać Wam wiele radości tutaj. Może nauczy się chodzić, może raczkować, może pisać, może czytać, może nauczy się mówić mama, może nauczyć się mówić tata. No różne są opcje, ale może być to właśnie radość związana z dzieckiem, z jakimś jego osiągnięciem, czy z jakimś jego zachowaniem, czy z jakąś sytuacją związaną z dzieckiem. Ale radość. Podkreślę to. Mogą to być też nowe projekty jakieś.
Jest tu możliwość spełnienia marzenia, możliwość spełnienia marzenia. No, królowa buław to jest taka, co potrafi sobie spełnić marzenia. I tu jakieś spełnienie właśnie może być, jakiś taki przyjemny jakiś moment, że coś tutaj się spełnia. Po raz kolejny, bo przypomnę, dziesiątka kielichów to jest spełnienie takie już z tych większych. Pełnia szczęścia, można powiedzieć. Także życzę tego szczęścia, tej radości i tej radości, i tych pomysłów, bo tu też pomysły są, pewność siebie jest, przedsiębiorczość, poczucie zadowolenia ze swojego życia i zdrówka. Do usłyszenia.